Przyglądamy się dziś jeszcze bliżej temu, jak odkrywać i rozwijać talenty, inspirując się przygodą pomarańczowego koziołka. Jak zakończyła się ta historia? Czy wiesz, co dzisiaj robi ten koziołek? Często zadaję na zakończenie warsztatów takie oto pytanie, jak uwolnić talenty dzieci, młodzieży, ale też dorosłych nauczycieli. Przyglądamy się znowu w kontekście historii o pomarańczowym koziołku, który żył sobie w szarym, zimnym i wilgotnym lesie. Dzisiaj jesteśmy w innym lesie, w innej rzeczywistości i kontynuujemy historię koziołka, który miał wiele różnych przygód. Zakończyliśmy ostatnio tym, że ten koziołek, mimo tego, że inni mu nie wierzyli, mimo że wątpili w jego siły, w jego moce, koziołek ten dalej dotarł tam, gdzie chciał. Pomimo tego, że wątpili, pomimo tego, że go wyśmiewali, gdzie nawet las szumiał i liście szeleściły, koziołek ten dotarł na skraj lasu. I na tym skraju lasu była jak dywan, zielona łąka, kolorowe kwiaty i motylki. Trzy motylki. Jeden motylek biały, drugi żółty, a trzeci kolorowy. A na końcu łąki stała ona, brązowooka sarenka. Koziołek podbiegł do niej i zagadał. I tak z nią rozmawiał, aż nastała północ. Było ciemno i koziołek ten zastanawiał się, co zrobić. Zostać z sarenką na łące, czy wrócić do lasu. Miał duży dylemat. Co byś zrobił na miejscu koziołka z takim oto pytaniem? Czy wrócić do lasu, czy zostać z sarenką? Z kimś, z kim ci się wspaniale i wyjątkowo rozmawia. Koziołek ten zdecydował, że wróci do lasu. Wróci do lasu po to, żeby opowiedzieć innym zwierzątkom, że jest życie za lasem, że jest łąka, kolorowe kwiaty, motyle. Jaki motylek był? Kto z was pamiętał? Bo były trzy motylki. Jeden motylek biały, drugi żółty, a trzeci kolorowy. I tam oto rzeczywiście na końcu tej łąki kto stał? Głośno jest, a więc zajęcia pięknie się rozwijają. Tam na końcu łąki stała brązowooka sarenka. I ten koziołek opowiedział tą swoją historię innym, swoim kolegom, koleżankom w lesie, czyli zwierzątkom, ale nikt mu nie uwierzył.
Mimo tego, że w wielu konkretnych szczegółach opowiadał o swojej przygodzie. Czasem jest tak, że nie wierzymy swoim znajomym, nie wierzymy swoim bliskim wtedy, kiedy przeżyją swoją wyjątkową przygodę. Ten koziołek aż tak bardzo się nie zasmucił, dlatego że wiedział, że jest życie za lasem. I wracał co jakiś czas tam bardzo wesoły, opowiadał innym zwierzątkom. I w pewnym momencie zaczepiła koziołka wiewiórka. Wiewiórka zapytała, czy może pójść z tobą zobaczyć, o co chodzi, co jest za tym lasem. Koziołek oczywiście zgodził się i wyruszyli razem w podróż. Wyjątkową podróż. Wiewiórka tam zauważyła coś innego, bo wiewiórki gdzie chodzą? No wiewiórki przecież chodzą w innych miejscach. Chodzą po gałęziach, po krzakach, po drzewach. I ona tam spotkała zwierzątka, które mieszkają na drzewach. Zobaczyła, że jest łąka, że są kolorowe kwiaty, motyle. I na końcu łąki kto stał? Brązowooka sarenka. Wspaniała, wyjątkowa sarenka. Po pewnym czasie skusił się też żółw, który bardzo, bardzo wolno chodzi. I ten żółw w swoim tempie i swoim rytmie dotarł na skraj lasu. I rzeczywiście też zauważył, że jest łąka, kolorowe kwiaty, motylki i sarenka. Jak ten koziołek wracał sobie z powrotem do lasu, taki uśmiechnięty, radosny, pomyślał sobie, że wow, pomogłem, wsparłem w pewnej drodze wiewiórce. Odnalazła to, co ją kręci. Wsparła żółwia, a właściwie ten żółw wsparł się sam, bo w swoim tempie i swoim rytmie dotarł do swoich ważnych, życiowych odkryć. Ten koziołek taki radosny, szczęśliwy wracał do swojego lasu, aż tu nagle BAM! Coś uderzyło koziołka z całych sił. Ten koziołek się przewrócił i cały obolały zastanawia się, co się stało, co mogło się stać. Wszystkie żebra go bolały, rozgląda się, patrzy, a tam łoś. Łoś uderzył z całych sił koziołka. Spojrzał tylko na niego i poszedł. Poszedł sobie.
Ten koziołek taki obolały wstał i poszedł prosto dalej. Nagle na drodze pojawiła się sarenka, brązowooka sarenka. Podstawiła koziołkowi nogę i koziołek przewrócił się. Zabrała mu tobołek i poszła dalej. Koziołek prawie się załamał, zastanawiał się, dlaczego tak się stało, co mogło być powodem, co mogło być przyczyną takiej sytuacji. Czy ty wiesz? Czy wiesz, dlaczego przytrafiają ci się różne rzeczy w życiu? Czy masz świadomość? Jak myślisz, jak zakończyła się historia o pomarańczowym koziołku? Co on dzisiaj robi? Czym się zajmuje? Jakie ma wyzwania? Może narysuj, namaluj to, co twoim zdaniem było na zakończenie. Podziel się tym z innymi, zainspiruj. Chcesz więcej poznać takich historii, albo chcesz poznać je na miejscu u siebie, wśród dzieci, młodzieży, być może wśród nauczycieli, rodziców, zaproś nas do siebie. Opowiemy, jak przedstawiała się ta historia o pomarańczowym koziołku, który wyszedł z szarego i zimnego lasu, a dzisiaj zajmuje się wyjątkowymi sprawami. Dzięki tej historii i kreatywnym zajęciom możesz odkryć i rozwinąć swoje talenty i swój wyjątkowy potencjał. Serdecznie zapraszam do polubienia, do subskrybowania, do komentowania naszego profilu, po to, żeby mógł docierać do kolejnych osób, podobnie jak skorzystała wiewiórka, podobnie jak skorzystał żółw. Może i ty skorzystasz z tego wyjątkowego wsparcia i inspiracji. Wspaniałego dnia życzę.